Cóż, Panie, mogę Tobie dać? Ma nędza krzyczy w każdą noc i łzami zmywa grzechu ślad. Cóż, Panie, mogę Tobie dać? Weź, Panie, proszę moje łzy, niech chociaż one wielbią Cię i strumieniami jasnych wód u Twoich niech się ścielą stóp. Weź moje serce i otul je, niech nigdy już nie będzie samo. Niech Twoja miłość da mu moc, by czułe było na Twój głos. Z ciemności ku jaśniejszym dniom idę, potykam się co krok. Zmęczone nogi nie chcą nieść, wdzięczności pieśń przysypał kurz. A ciągle błagam, proszę wciąż o Twoją pomoc, Twoją dłoń. I biorę, mało dając sam, bo cóż Ci, Panie, mogę dać? Weź moje serce i otul je, niech nigdy już nie będzie samo. Niech Twoja miłość da mu moc, by czułe było na Twój głos.